Sezon 2013 był przełomowym dla Partynic. Wrocławski tor wreszcie został zauważony w Polsce i za granicą. Zauważony i doceniony. To był tylko i aż rok. Bardzo dużo udało się zrobić.
Tamten rok był przełomowy, ale ten będzie dla nas szczególnie ważny, tak? Bo to jest cały sezon na równo rozłożony, już zaplanowany, nie tak na wariackich papierach jak poprzedni.
Nowy sezon przyniesie na pewno sporo nowości. Bardzo istotna będzie ta dotycząca bieżni. Zostanie ona mocno zmieniona. Poprawi bezpieczeństwo fanów, jeźdźców i koni. Kibicom da jeszcze szybsze wyścigi.
W tym roku skończyliśmy wreszcie drugą nitkę nawodnienia, co jest no, czymś dla nas zasadniczym, bo pozwala nam równomiernie polewać całą bieżnię, dbać o to, żeby bieżnia była odpowiednio miękka. Do tego jesteśmy w trakcie rozstrzygnięcia konkursu na kanat, czyli wewnętrzne ogrodzenie bieżni, które pozwala bezpiecznie jeźdźcom i koniom ścigać się po bieżni wyścigowej. Jesteśmy w trakcie przetargu na ogrodzenie zewnętrzne bieżni, co jest absolutnym priorytetem.
Pierwsze gonitwy 2014 są planowane na koniec kwietnia. W nowym sezonie odbędzie się minimalnie 17 dni wyścigowych. Pojawią się nowe konie.
Mamy więcej koni niż w roku ubiegłym. Właściwie w stajniach wyścigowych nie mieszczą się już. Musimy trzymać je poza stajniami wyścigowymi, także wszyscy trenerzy mają komplety koni. Uwierzyli w nas hodowcy, właściciele w nas uwierzyli. Mamy świetnych właścicieli, znanych właścicieli, Bogusław Linda, Marek Siudym, Krzesimir Dębski, Anna Jurksztowicz. Oni nam będą robili też dobrą promocję wyścigów, będą do nas przyjeżdżali.
Gonitwa otwarcia sezonu 2014 27 kwietnia.